Wracając ze spotkania wierzących ludzi, zostałam zaproszona przez brata do jego domu. W trakcie przemieszczania się rozmawialiśmy. Mówił, że jego żona przygotowała poczęstunek. Wymieniał jakieś wypieki, napoje. Po dotarciu do domu okazało się, że nie ma poczęstunku. Poprosili mnie, abym usiadła i ten brat zaczął się dziwnie zachowywać. Nienaturalnie mówił, nie wiedział, jak się odnaleźć w tej całej sytuacji. Po tym wszystkim, co opowiadał w trakcie naszej wędrówki, tej podróży. Żona stała z daleka obrażona, próbowała zachowywać pozory. Ubrana była w taki bardzo jaskrawy róż. Próbowała być miła, ale to tylko były pozory. Złość wychodziła z niej tak bardzo. W pewnym momencie ten brat bez krępowania zaczął pożądliwie całować swoją żonę. Ich dzieci przyglądały się temu wszystkiemu, a ja byłam oszołomiona tym, co moje oczy oglądają. Wzięłam jedną małą córeczkę ich i próbowałam z nią rozmawiać, aby nie zwracała uwagi na rodziców. Te ich dzieci były jakby zaprogramowane, niby żyły, ale życia w nich nie było. Chciałam się stamtąd wydostać, wrócić do domu. Nikt nie chciał pokazać mi drogi. Chodziłam i pytałam, jak się stamtąd wydostać. Tam ludzie żyli swoim życiem i nie zwracali uwagi na innych. Pytałam małych dzieci o drogę powrotu. To tylko kręciłam się w koło. W tym śnie było wielkie, w tym śnie pokazane było kilka domów i z tych kilku domów rozrosło się do wielkiego takiego miejsca, gdzie ludzie żyją. Widziałam, jak błądząc i nie mogąc się stamtąd wydostać, wchodziłam do domów i z szafek kradłam kawałki pieczywa. Nie smakowały dobrze, były dziwne, nie można się było nimi najeść. I przyszedł taki wykład snu. Sen ukazuje obraz chrześcijaństwa, ludzi wierzących. Jak bardzo dużo wypowiadamy słów, a nie potrafimy ich dotrzymać. Pokazuje też, że staramy się spotykać na wydarzeniach chrześcijańskich, konferencjach, aby zbliżyć się do Pana Jezusa Chrystusa, a tam Go nie ma. Ludzie wierzący grają, udają, żyją emocjami, brakuje stałości. Stworzone zostało ogromne zwiedzenie i tylko przybrało nazwę chrześcijaństwa. Wielu ludzi nie ma hamulców, żyją jak świat, stąd też są przedstawione pożądliwości cielesne.
A mnie zostało po raz kolejny pokazane to, że wchodzę w pozory służby i ta dziewczynka to symbolizuje. Dalsze napomnienie od Ducha Świętego, aby o drogę nie pytać dzieci, tylko bezpośrednio zwracać się do Pana Jezusa Chrystusa. A te kradzieże pieczywa pokazują, że tylko u Boga jest żywy chleb i tylko On ma moc wyciągnąć z martwych.